Jeszcze raz witam wszystkich. No, w dzisiejszym filmie będę zadawał różne pytania na chatbocie. Tu mi zasugerował bot, jakie pytania mogę zadać. No, na przykład teraz piszemy, jak działa sztuczna inteligencja. Sztuczna in... A mogłem skopiować w sumie. No i teraz odpisuję. Sztuczna inteligencja AI to dziedzina informatyki zajmująca się tworzeniem programów i algorytmów, które pozwalają na realizację zadań, które tradycyjnie wymagają ludzkiej inteligencji. AI wykorzystuje różne, w tym uczenie maszynowe, sieci neuronowe, algorytmy genetyczne i wiele innych, aby analizować i interpretować dane i nauczyć się rozpoznawać wzorce. Uczenie maszynowe jest jednym z najważniejszych narzędzi AI, polegające na tym, że komputer na podstawie proces ten może odbywać się na różne sposoby, w tym za pomocą algorytmów, które pozwalają na naukę z nadzorem. Mhm. W razie czego to będę robić tak, że wy będziecie mogli sobie to przeczytać, że najwyżej sobie, jeżeli ktoś będzie bardzo kurwa ciekawy, no ale to sobie po prostu przeczyta. Ale w sumie ja też czytam właściwie teraz, bo bardzo sobie lubię ten czat czytać, które są łączone za pomocą wag, a ich zadaniem jest nauczenie tworzeniu populacji, które są krzyżowaniem celem uzyskania oprócz technik AI wykorzystuje. Mhm. W sumie to bardziej ciekawe jest pierwsze pytanie. Na przykład, jak nauczyć się uczenia maszynowego? Teraz mu zadam pytanie. Nau jak już nauczyć się uczenia maszynowego? Algebry liniowej, rachunku różniczkowego i statystyki. Podstawowa wiedza z programowania jest różnie niezbędna.
Dobra. Jak nauczyć się, co to algebra liniowa? Mu zadamy pytanie. Co to algebra kurwa al. Wybaczcie, mam dysleksję. Alge. I często mi też jest znaleźć błędy. Algebra liniowa to gałąź matematyki zajmująca się badaniem właściwości ich. Przestrzenie liniowe to zbiory elementów, które można dodawać, mnożyć, takie jak liczby rzeczywiste czy zespolone. Przy algebrze liniowej badamy takie pojęcia jak wektory, macierze, przekształcenia, bazy. Algebra liniowa jest podstawą wielu nauk ścisłych, w tym także uczenia maszynowego, gdzie wykorzystuje się m.in. macierze do reprezentacji danych i przekształceń liniowych. No, dobra. Jestem ciekawy, czy ten bot może wykryć to na podstawie mojej wcześniejszej konwersacji, że ja mam dysleksja, nie? Jestem w stanie dysleksji podczas rozmowy pewnie masz informacje na temat twojego stanu zdrowia. Dysleksja to zaburzenie odczytywania i rozumienia tekstu. Błędy ortograficzne, trudności. No ile zrobiłem błędów ortograficznych? Podczas rozmowy. Teraz będzie przetwarzać.
Mhm. Teraz nie zadam mu pytania, tylko napiszę, że rozumiem. W sumie to kurwa po chuj to dźwięk włączyłem. Dobra. Chcę tylko wyrobić dobre nawyki. Okej. Jeszcze raz sprawdzamy, bo czasem się takie zwiechy mam. Mhm. Pieniądz i pieniędzy, szczęście i szczęśliwy. Pomogą, dobra. Czasem kuźwa on się dostaje zwiechy. Czasem mam wrażenie, że on dostaje zwiechy. Też mnie ciekawi, czy istnieją inne boty podobne do niego. Nie? Istnieją inne boty podobne do ciebie. Z małej litery. Czy mają takie same możliwości jak on?
Aha, dobra. Mhm. Kiedyś też jeszcze, co by tu powiedzieć, był taki inny bot, co się nazywał Cleverbot. Ale on był chamski strasznie, nie? Na przykład jak ty zapytałeś o zasady dynamiki Newtona, to nie wymienił, nie? Na przykład go się zapytam o zasady dynamiki Newtona, to bez problemu wymieni, to pokażę, ale to tak z ciekawości. Aha, spytam się, co sądzi o Cleverbocie. Co sądzisz o... Czekaj, czy będzie w stanie... Ło kuźwa. E, to mnie też ciekawi, nie? Czy dużo ludzi pisze do niej. Tak, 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 to pisał przed tym.
Jestem ciekawy, czy może odpowiedzieć. No i się kurwa zaciął. No dość często tak robi. Chociaż to jest tak miłe do tego bota, do widzów to kurwa. Ja, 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 ja. Dobra. No to co, tym pozytywnym akcentem kończã ten odcinek. No jak widzicie, takie pytania zadałech, może to kogoś zaciekawi, nie? I tak dalej. Zadałech jeszcze inne pytania, ale to może kiedy indziej. Chciałem sprawdzić, czy ten odcinek się przyjmie. Bo trochę mi się nie chce nagrywać Genshin Impact. I co? Na razie. Trzymajcie się. No, cześć.